Dzień dobry, witamy Was w cyklu podcastów Fabryki Motywacji. Z nami dzisiaj Marcin Wykrotka, prezes Fabryki Motywacji, Waldemar Dziwniel, coach, menadżer i chodząca historia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, siedzący aktualnie.
<laughs> Aktualnie siedząca, wszyscy siedzimy w domach i albo będziemy siedzieć.
Albo będziemy siedzieć.
Na LinkedInie pojawiło się parę postów, parę artykułów o wspólnym nurcie, wspólnym temacie mówco motywacyjny, gdzie jesteś. Słuchajcie panowie, mamy teraz sytuację zupełnie wyjątkową, takiej jakiej nie mieliśmy i mnóstwo firm znalazło się w takich niecodziennościach i w tych niecodziennościach znaleźli się menedżerowie. Co oni mają robić?
Ja <clears throat> bym wrócił do pierwszej części tego, co mówiłaś, że menadżerowie, to co powiedziałaś, że gdzie jesteś mówcą motywacyjny, ja sobie myślę, że teraz menadżerowie tak naprawdę zostali pozostawieni trochę samym sobie. Znaczy ja wiem, że firmy próbują na różny sposób im pomagać, natomiast okazuje się, że nagle w sytuacji takiej kryzysowej, nagłej, potrzebne są bardzo określone kompetencje dotyczące tego, w jaki sposób zarządzać swoimi ludźmi, których nagle ja nie widzę tak po prostu w zasięgu swojego wzroku. Że tutaj pojawił się problem związany z tym, jak zarządzać ich pracą, jak ich skontrolować, jak dawać im zadania, jak zadbać o to, żeby był utrzymany pewien timing, żeby był utrzymany rytm. I to wołanie pod tytułem gdzie jesteś mówca motywacyjny, okej, do mnie mówi coś jedno, że teraz nie są w użyciu słowa, tylko są potrzebne twarde, bardzo czasami wręcz bardzo proste kompetencje, o których zapominamy albo ich nie pielęgnujemy, bo po prostu ich nie zauważamy, bo wszystko jest gdzieś na wyciągnięcie ręki i w takich sytuacjach ekstremalnych, trudnych nagle pokazuje się, że czegoś nam zaczyna brakować.
Tak, dokładnie. Od wielu lat staram się ludziom wytłumaczyć mój punkt widzenia. Jest on taki, że pierwszym elementem na drodze menedżera są umiejętności czysto rzemieślnicze. Stąd też mentoring rzemieślniczy, który wprowadzamy ostatnio na rynek, ostatnio już od dość dawna. Jeżeli nie mam podstawowych umiejętności menedżerskich, jeżeli nie wiem, co zrobić, jak wyznaczyć cele, jak je sprawdzić, jak nawiązywać relacje z drugim człowiekiem, to wszelkiego typu zasłony dymne pod tytułem leadership, mowa motywacyjna, czy jakieś umiejętności motywacyjne z kosmosu niespecjalnie podziałają, bo już dawno temu przeprowadzono szereg różnych badań, jakich szefów ludzie lubią najbardziej. Otóż przewidywalnych, takich, którzy za dobre nagradzają, a za złe karzą, jak mówi najmądrzejsza książka świata. No i ja bym się tego bardzo trzymał, że Cóż, no, możemy wymyślać różne sztuki, różne przygody na drodze menedżera, ale dokładnie to powinniśmy wiedzieć, co robimy i z kim.
Mhm. Mówicie o tym, że te kompetencje konkretne, że jakieś, a które to są te kompetencje, czyli czego tym naszym menadżerom, którzy, zgadzam się z Tobą, Marcin, w dużej mierze zostali zostawieni sami sobie, bo z poziomu zarządu myśli się teraz bardziej o przebudowaniu strategii, a nie o tym, jak menadżerowie mają zarządzać, więc spróbujmy im pomóc, to znaczy czego im potrzeba.
Znaczy, ja myślę, że każdemu potrzebne jest zupełnie coś innego. Jednym jest potrzebne wsparcie, bo doskonale sobie radzą w sytuacjach takich technicznych, ale potrzebne jest wsparcie trochę, bo też potrzebują być otuchą, jakąś ostoją dla swoich ludzi, którzy mogą być, nie wiem, przerażeni, mogą być zaniepokojeni tym, co się dzieje dookoła, tym, co się dzieje na świecie, tym, co się dzieje w Polsce, mogą być zaniepokojeni swoją pracą, czy ona jeszcze jutro będzie. Dla innych, tych, którzy do tej pory mieli zespoły stacjonarne, tak jak mówiłem wcześniej, że mogli zajrzeć im w komputer i cały czas mieli ten zespół w zasięgu wzroku, nagle potrzebują nauczyć się zarządzać zdalnie, nie widząc tych ludzi. Wykorzystując mamy hangouty, mamy różnego rodzaju inne aplikacje, które mogą nas wspomóc, natomiast to nie jest ten kontakt bezpośredni, który ludziom może brakować. I te kompetencje są takie, których my nie zauważamy, chociażby proste taki social life. Jeżeli jesteśmy w biurze, możemy z kimś się spotkać na kawie, na kubku, przy kubku kawy, porozmawiać, zapytać, wymienić się informacjami. Ten kontakt zupełnie jest wyłączony w momencie, kiedy my pracujemy zdalnie, każdy w swoim mieszkaniu. I co ja bym tutaj zalecał? Ja bym zalecał po prostu robienie sobie na przykład z pracownikami coffee breaków. Po prostu robimy sobie coffee break, każdy pracuje w swoim własnym mieszkaniu, przy własnym biurku, natomiast taka kawa, powiedzmy, nie wiem, raz na godzinę, raz na półtorej godziny, żeby spotkać się i 10 minut po prostu, nie wiem, czy na Skype'ie, czy na Hangoucie, czy z wykorzystaniem jakiejś innej aplikacji porozmawiać, to ja bym to też polecał menadżerom, żeby utrzymać z tymi ludźmi kontakt, po prostu, żeby zobaczyć, co u nich jest, żeby oni też sami nie poczuli się z drugiej strony, okej, dobra, robię swoje, właściwie nie wiem, co się dzieje, wymienię się z jednym lub z drugim, ale ja jako menadżer potrzebuję zadbać o tych ludzi, potrzebuję z nimi pogadać, czy w większej grupie, czy pojedynczo, na taką po prostu umówić się na kawę.
Mhm. Mhm. A słuchajcie, bo wrócę jeszcze do tego krzyku o mówców motywacyjnych, bo myślę, że to jest właśnie ta motywacja teraz też nam, jak to z waszej perspektywy wygląda? Ona się przeformułuje, przebudowywuje, czy Czy tylko opakowanie się zmienia? A te...
Słuchajcie, no trudno, trudno myśleć, że można kogoś zmotywować w 100%. Można w nim wyzwolić te pokłady, które powodują, że człowiek czuje się zmotywowany. Można je zaobserwować i potem ich użyć. Ale nie można kogoś zmotywować w 100%, czyli zrobić z niego innego człowieka. I tutaj pojawia się taki termin pod tytułem odwaga menedżerska, której w naszym kraju bardzo większości menedżerom brakuje. Odwaga spojrzenia ludziom w oczy w sytuacjach najtrudniejszych, w sytuacji zmiany, a szczególnie w pojedyncze oczy, face to face. Nie czarujmy się, biznes jest nieubłagany i doskonale wiemy, że za chwilę czeka nas fala różnego rodzaju tragicznych okoliczności w organizacjach, zwolnienia, redukcje, wysyłanie na przymusowe urlopy, obniżka wynagrodzeń, etc., etc. Nie bardzo, że zarządy nie są w takiej pozycji jak menedżerowie liniowi. Zarządy zarządzają strategią, natomiast powiedzieć człowiekowi, że go za chwilę w organizacji nie będzie i wyłuszczyć mu powody tej redukcji, szczególnie wtedy, kiedy finanse są w tragicznym stanie, to wszystko musi zrobić menedżer liniowy. I nie czarujmy się, od jego odwagi, od jego umiejętności znalezienia się w tej sytuacji zależy, jak ten proces będzie przebiegał. Wszyscy naraz udają, że tak nie będzie. Otóż tak będzie. Cóż, no my jesteśmy między innymi po to, my Fabryka Motywacji, żeby menedżerów w tego rodzaju krytycznych zmianach wspierać. Bo drodzy Państwo, nie wystarczy powiedzieć człowiekowi, od jutra cię tu nie ma, jak w słynnych amerykańskich filmach przyjedzie sobie specjalista od zwalniania i powie tomorrow you're fired. No dobra, no i co dalej? I co dalej? Zwalniamy i co dalej? Co z tym zrobić? W jaki sposób to zrobić? Jak poprzez akt zwalniania nie pokazywać ludziom, że są nic nie warci, tylko że po prostu sytuacja jest taka, że wymaga tego rodzaju drastycznych kroków. To stoi przed nami i to jest bardzo ważne. Tutaj żaden mówca motywacyjny nie pomoże. Tutaj możemy używać wyłącznie własnych kompetencji, własnej duszy, serca, wrażliwości, ale przede wszystkim należy pamiętać, że korporacja, czy tam każda firma biznesowa jest stworzona po to, żeby gromadzić zysk dla udziałowców. To nie są ochronki ani zakłady pracy chronionej, drodzy Państwo.
I jakbyśmy bardzo się nie pochylali nad rolą pracownika w organizacji, musimy być przygotowani na to, żeby ten zysk dla udziałowców albo minimalizowanie strat zapewnić. I czas najwyższy wziąć to zjawisko w ręce i zastanowić się, co z nim zrobić. Takie jest moje zdanie.
Myślę, że to, o czym powiedziałeś, to poświęcimy temu kolejny podcast, czyli jak poradzić sobie, albo jak sobie radzić, właściwie może nawet nie z gotowymi odpowiedziami, ale jakie pytania nasuwają się nam w obecnej sytuacji z tym, co się będzie działo na rynku pracy. Ale wróćmy jeszcze do tych naszych menadżerów i do ich sytuacji i ich kompetencji. Marcin, prowadzisz teraz, cały czas prowadzisz szkolenia online z menadżerami. Powiedz, jak to z Twojej perspektywy wygląda, że tak powiem przed i po, to znaczy właściwie w trakcie, bo jesteśmy w trakcie, czyli przed tymi zmianami wywołanymi epidemią koronawirusa i teraz, jakie są nastroje, jakie masz obserwacje?
Znaczy, ja jeszcze bym wrócił do tego, co Waldek mówił o motywacji. Ja uważam też, że tak naprawdę rolą menadżera jest nie tyle motywować, bo on nie może nikogo zmotywować. Może stwarzać warunki ku temu, by ludziom się wygodnie pracowało. I ja będę z naciskiem powtarzam słowo wygodnie. To nie znaczy, że bezpiecznie, nie znaczy, że oni nie muszą nic robić, odpowiadać, nie mieć żadnego stresu związanego z zadaniami, ale że mają niejako zapewnione pewne bezpieczeństwo swobodnego wykonywania zadań. I teraz ta zmiana, która nastąpiła w pracy, że potrzebujemy więcej jednak czasu spędzać online. Ja z tymi menadżerami, które teraz pracuję, jest pewna dychotomia. Z jednej strony to są osoby, które już wcześniej pracowały z zespołami rozproszonymi i dla nich nie ma wielkiego znaczenia. Oni są do tej pracy przystosowani, oni już wypracowali sobie pewne schematy działania, które się sprawdzały wtedy, a teraz potrzebują je czasami lekko zmodyfikować. Dużo trudniejsza jest sytuacja dla tych osób, które pracowały w zespołach stacjonarnych i nagle tych ludzi nie widzą. I tutaj rzeczywiście to, o czym rozmawiamy, to o co oni pytają, to jest właśnie w jaki sposób w ogóle delegować te zadania. Ale to jest jeszcze pół biedy, bo potem następuje czas taki etap efektywnego wykorzystania czasu pracy tego pracownika, że nagle potrzebują też oddać kontrolę. Bo do tej pory, o ile mogli za każdym razem gdzieś sprawdzić, przyjrzeć się, jak ten pracownik robi, w każdym momencie zapytać, teraz nagle potrzebują zaufać temu pracownikowi, że on swój czas wykorzystuje efektywnie i sprawdzać efekty pracy, pracować na celach, pracować na zadaniach, ale sprawdzać efekty, a nie sam proces.
To jest dla niektórych z tych menadżerów, z którymi teraz pracuję, bardzo trudne, że potrzebują przestawić się bardzo mocno na zaufanie.
Mhm.
Natomiast my też rozmawiamy teraz o menadżerach, ale musimy pamiętać jeszcze o tych ludziach, którzy dbają o otoczkę całą HR-ową firmy, na przykład o HR biznes partnerach. Mają służyć wsparciem ludziom zatrudnionym, gdzie ludzie do nich dzwonią i mówią wprost: słuchaj, jak to jest, że mój bezpośredni przełożony pracuje z domu, mój dyrektor pracuje z domu, a ja jestem na taśmie, jestem w fabryce i muszę pracować. Czy ja jestem bezpieczny? Czy ja mogę czuć się bezpieczny? Co takim ludziom odpowiadać? W jaki sposób z nimi rozmawiać, tak żeby może nie tyle zapewnić ich o tym, że oni są bezpieczni, bo to chyba byłoby najgorsze, co można byłoby zrobić, ale jak też przygotować HR biznes partnerów, jak przygotować menadżerów na tego typu sytuacje, bo my tu mówimy o stricte o narzędziach menadżerskich, ale umiejętne dawanie wsparcia również jest ważne, że menadżer też to potrzebuje umieć, powinien wiedzieć świadomie, jak tym procesem sterować, co mówić, a czego nie mówić, w jaki sposób mówić, w jaki sposób porozumiewać się z tymi ludźmi, jakie emocje. Czyli mówimy też trochę o empatii w tym momencie, że to też jest to narzędzie, którego mam wrażenie, że teraz menadżerom brakuje, że nie potrafią o tym mówić w takiej sytuacji, no trudnej sytuacji próby.
Kończy się era pozorowanych szkoleń. Kończy się era szkoleń, na które się pojechało na 2 dni, odbębniło jakiś tam materiał, a potem milutko sobie o tym materiale się zapominało, myśląc gdzieś w głębi duszy, okej, jestem i tak świetny i genialny i świat nie jest w stanie poznać, czy się czegoś nauczyłem, czy nie, bo już wszystko umiałem wcześniej. Ten czas się skończył. Teraz każda umiejętność powinna być wypracowywana, powinna być ugruntowywana w sobie i sprawdzana, jak działa. Bo inaczej po prostu, drodzy menedżerowie, z tego pociągu wylecicie. Już nie można stosować starej aktorskiej zasady, co się nie dogra, to się dowygląda, bo się nie dowygląda, bo macie tylko ograniczone sposoby i ograniczone możliwości na to, żeby wpływać na swoich ludzi i otrzymywać od nich informację zwrotną. To są w tej chwili środki i metody dosyć lapidarne. Już skończył się czas wielogodzinnych spotkań niczemu nie służących i wielogodzinnych spotkań, które mogłyby trwać równie dobrze 15 minut, ale tyle zasłon dymnych, ile jest puszczanych jednocześnie w tym czasie, Doskonale pozwala przedłużać to spotkanie w nieskończoność. Teraz nie mamy na to czasu. Łącza internetowe są bezwzględne. Mamy tyle czasu, żeby załatwiać sprawy, nawzajem się wesprzeć i otrzymywać i udzielać informacji zwrotnej. Zastanówcie się i zastanówmy się wszyscy, co z tym zrobić, żeby wszystkim było z tym przyjaźnie i jak najlepiej.
Pojawiło nam się bardzo dużo wątków i bardzo dużo zagadnień i takich bardzo dużo też pytań o to, że coś się zmieniło i teraz jak. Myślę, że na te pytania w większości nie mamy takiej jednoznacznej odpowiedzi. Możemy dzielić się tym, co umiemy, co wiemy, ale na to, co na przykład co będzie za miesiąc, to nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Myślę, że to jest też dobry, dobry temat, żeby porozmawiać, jak wygląda to z naszej perspektywy, co o tym myślimy i o tym w kolejnym spotkaniu. Bardzo Wam, panowie, dziękuję za tą rozmowę i do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.